Temat reparacji wojennych i strat poniesionych przez takie kraje jak Polska i Grecja pojawił się w Parlamencie Europejskim za sprawą konferencji, ale także wystawy temu poświęconej. Wystawę przygotował m.in. europoseł Arkadiusz Mularczyk, który wcześniej jako wiceminister spraw zagranicznych Polski przygotowywał specjalny raport poświęcony polskim stratom wojennym w czasie II wojny światowej.
Poczucie wielkiej krzywdy w społeczeństwie polskim, greckim jest ogromne. Ani Grecja, ani Polska nie dostały nigdy odszkodowań za II wojnę światową. Tak więc jest to bardzo poważny problem, który powinniśmy rozwiązać. Stąd też ta wystawa w centrum Parlamentu Europejskiego.
Temat dotyczy nie tylko Polski, bo przecież lista krajów, które były ofiarami niemieckiej agresji w czasie II wojny światowej jest bardzo długa, długa są na tej liście, między innymi Serbia, która była drugim krajem, jeżeli chodzi o proporcjonalną liczbę strat w ludności po Polsce, ale także Włochy oraz Grecja.
The reparation is a very important issue for all Greek citizens. It has to do actually with justice, and I think it's the only way to close this very bad page of our history.
Tak jak zapowiadają europosłowie, to dopiero pierwszy krok. Kolejnymi krokami może być stworzenie specjalnej grupy interparlamentarnej, która będzie miała na celu domaganie się reparacji wojennych od Niemiec, ale także inne inicjatywy legislacyjne, między innymi rezolucje Parlamentu Europejskiego. To wszystko przed nami, a jak na razie pierwszy punkt, czyli wystawa i konferencja w Parlamencie Europejskim. Z Brukseli Dominika Ćosić, Euronews.